Dobry wieczór Państwu. Witamy serdecznie na kolejnym z Coolturalnych Piątków. Organizatorami spotkania jest Joanna i Daniel Rostkowski, Rostkowscy, gospodarze tego miłego lokalu. Podziękujmy im brawami, że zechcieli wpaść na tak doskonały pomysł i zaprosić dzisiaj grupę. A z grupą jest taki problem. Celowo wymyślili tytuł dzisiejszego spotkania Piosenka ci nie da zapomnieć, ponieważ oni się tak nazywają, że normalne osoby nie za bardzo wiedzą, jak oni się nazywają, bo nie za bardzo potrafią powtórzyć. Ja się uczyłam pół roku. Nie zawsze potrafię to poprawnie e, powtórzyć, ale postaram się dzisiaj. Witamy serdecznie kwartet wokalny Ad Alta Voce. Dziękuję bardzo. Dobrze, a czemu właśnie tak się nazywacie?
To trudno powiedzieć tak jednoznacznie. Znaczy, chcieliśmy wymyślić sobie jakąś nazwę, no bo wypada, żeby jakiś tam twór społeczny miał nazwę, tak? No i zrobiliśmy burzę mózgów, a że mózgów jest aż cztery, no to wynik też jest porażający, tak? Miało być komercyjnie, a trochę inaczej. No jest bardzo inaczej, niekoniecznie komercyjnie, jak mówisz, trudno jest to zapamiętać. No do tej pory jednemu człowiekowi udało się, yy, raz usłyszawszy, wiedział, o co chodzi, no akurat znał włoski, więc było mu łatwiej. Tak naprawdę w wolnym tłumaczeniu znaczy to pełnym głosem, no tych głosów mamy pełno, więc staramy się jakoś, no, zwłaszcza, no w zasadzie wszyscy mamy pełno głosów.
Oczywiście zapomniałam jeszcze jednej rzeczy powiedzieć. Jutro jest Dzień Kobiet i nasze dzisiejsze spotkanie jest e, też taką formą podziękowania dla pań e, i, i formą prezentu i wszystkiego najlepszego życzymy też e, w imieniu Daniela. Tak? Tak miało być. Dziękuję. Wiedziałam, że zapomnę, ale jakoś to sobie poradziliśmy.
I, i w, w imieniu wszystkich panów też myślę.
A to sobie już panowie niech składają sami we własnym imieniu życzenia.
<laughs> Mam mikrofon, to sobie pozwoliłem, tak.
To prosimy, czekamy.
Wszystkiego najlepszego, drogie panie. Żeby to jacy jesteśmy, to znaczy jesteśmy my faceci, jak najmniej wam przeszkadzało. To tego wam życzę. To tak bardzo realnie.
I życzymy też więcej wyrozumiałości dla nas, płci brzydkiej.
Żona nie była pełna entuzjazmu, oklaski były skromne.
Ale trzeba docenić kolegę blisko żony siedzi, odważył się jednak.
Dobrze, wracamy do meritum. Dlaczego cztery osoby, dlaczego kwartet, a nie trzy osoby? Niewygodniej byłoby, no bo nie wiem, czy państwo wszyscy wiecie, Jolanta Andruszkiewicz, Urszula Andruszkiewicz, Paweł Andruszkiewicz i Remigiusz nie Andruszkiewicz, bo Remigiusz Danelczyk.
Adopcja już niedługo.
Niewygodniej byłoby w mniejszej grupie?
To znaczy, nie, no to być może, być może byłoby wygodniej, ale no takim podstawowym w zasadzie, no podstawowym to może przesada, bo podstawowy zespół to duet, tak, ale, ale jeżeli już ma być zespół, no to, no to tak sobie wymyśliłem, żeby cztery głosy były. A jako że ja mam głos dość niski, czego może nie słychać, jak mówię, ale to potrzebny był tenor, tak, no bo są partie w utworach, które trzeba śpiewać wyżej, no i właśnie stąd się wziął pomysł na tenora.
No właśnie, że to najlepszy tenor w mieście, dlatego śpiewa z nami.
To, to skromność nas dusi, jak zwykle, ale faktycznie tenor najlepszy, lepszego nie ma na razie.
Pytanie do najlepszego tenora w mieście, a powiedz mi, jak z taką bandą Andryszkiewiczów się pracuje?
Pamiętaj, że blisko mnie siedzi.
Jest wesoło, a pracuje się długo i namiętnie. Próby się, próby się kończą najczęściej późno w nocy.
To znaczy,
Byłam na ich jednej próbie, bo spotkaliśmy się kilka dni temu, żeby przygotować to spotkanie dzisiejsze. Tak, późno w nocy się kończy.
to znaczy, no trzeba też wziąć pod uwagę, że zaczyna się o dwudziestej pierwszej, także to, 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 to też no, ma znaczenie jakieś, no.
Dobrze, tak, jest wesoło.
Naprawdę?
Tak.
Zaraz się będzie chwalić, że pamięta, no.
Tak, pamiętam. Dobrze.
No to ktoś pamięta, <laughs> no to fajnie.
Dzisiaj zaśpiewacie koncert piosenki filmowej dwudziestolecia międzywojennego. Dlaczego?
No dlaczego? Jest taka dziwna tendencja w naszym narodzie i to nie jest nowa tendencja bynajmniej, bo yy, najpierw Rej musiał tłumaczyć, prawda, że mamy swój język, później najpierw łacina, później francuszczyzna, teraz króluje angielski generalnie wszędzie. Czasami starsze osoby mają problem taki, bo oglądają telewizję polską, polski wykonawca i w zasadzie nie wiedzą, o czym on śpiewa. A, a mamy się, naprawdę mamy się czym chwalić, jeżeli chodzi o kompozytorów, o kompozycję piosenki, tak? Bo, bo, bo to, co się działo w, w czasach między wojnami pierwszą a drugą, naprawdę, naprawdę jest warte uwagi. Myślę, że bardzo fajne rzeczy. Niby znane, a, a, a czasami no, warte przypomnienia, myślę, bo to tak jest, że, że no, no, no znamy, no, słyszeliśmy tam kiedyś Ordonkę, film przerywał, tam coś niewiele było widać, niewiele było słychać, no ale numer gdzieś tam się podobał. No teraz już nie ma już starego kina, prawda, w telewizji, więc no, myślę, że warto ludziom przypomnieć, bo to są wszystko to, co dzisiaj usłyszą Państwo, to, to, to kompozycje polskie.
Również teksty, również teksty pisali najlepsi wtedy. Kilka tekst, teksty do kilku naszych piosenek napisał sam Julian Tuwim.
Tak właśnie skojarzył mi się z tą serwetką, bo też czasami pisał w takich miejscach. No i tak, no klimat się zgadza. No, no Tuwima bardzo.
Zmyśliłam się o Tuwimie. Yy, powiedzcie mi, yy, jak często próbujecie, bo pracujecie na co dzień yy, w większości w zupełnie innych zawodach. Jak długo pracujecie nad takim yy, występem? I jeszcze jedno pytanie, którego absolutnie mi nie wolno zadawać. Jak, Paweł, yy, motywujesz resztę grupy do ciężkiej pracy?
Miało nie być trudnych pytań. No. To znaczy pracujemy, pracujemy jak, jest, jak, jak, jak mamy jakąś imprezę, to pracujemy wtedy bardzo intensywnie. Może nie długo, ale bardzo intensywnie. Znaczy to trwają te próby do skutku, tak? No, no, trzeba zrobić robotę na termin. Jak motywuję? No, w muzyce...
Przeważnie tak, że mówi, głosy są ustalone, śpiewać.
No.
Nie bez powodu też prowadząca oddała mi mikrofon, bo ja powiem, no to wystarczy rzucić okiem, żeby widzieć, kto ma największą siłę.
Paweł jest despotą,
Przebicia no motywacji, bo nie, no przecież widać, że to jest potulny, grzeczny, miłosierny, nie skory do
Biały miś wygląda ten.
ale miziołkiem nie jest.
gniewu.
To jest miziołkiem
Absolutnie.
Miziołki są zarezerwowane dla innych. A jeżeli chodzi o motywowanie, to jest dość trudne wbrew pozorom, bo jak da się zauważyć, jestem jednym z największych pantoflarzy w powiecie.
Na pewno.
Osobiście nie znam większego rozmiarowo faceta, więc no cóż, no, trudno jest żonę do czegoś nakłonić, ale ustaliliśmy tam podstawę, gdzie się zakładaliśmy skład, że w muzyce demokracji nie ma, więc rządzi jeden.
największy.
Ale my, my nie dajemy się aż tak, nie, nie, nie.
No. Czy ja
Ale w, ale w domu?
Próbujemy. Przecież jesteśmy kobietami, tak? Kobietami.
mam ten komfort, że mam wszystkie od mikrofonów potencjometry, więc mogę zawsze kogoś się
Natomiast w domu Paweł już nie jest szefem.
no w życiu.
Nie wiem, czy Państwo wiecie, Jola jest żoną Pawła.
To znaczy, przepraszam, przepraszam, tak, to jest moja żona. Nie jestem bigamistą.
Jolanta.
Tak, Jolanta to jest moja żona, nie jestem bigamistą, Urszula to jest siostra. To żeby...
Tak, cze- tak, to też jest anegdota. Często jak właśnie występujemy, to tak widzimy takie zdziwienie, taką konsternację, jak jesteśmy przedstawiani, Andruszkiewicz i tutaj imiona żeńskie Andruszkiewicz, Andruszkiewicz i tak wszyscy patrzą sobie myślą, kurde, dwie żony ma nieźle.
No w sumie chłop duży ma się, ma prawo, no. Jest się gdzie przytulać.
Czyli co, relacje rodzinne nie przeszkadzają w zawodowych? Nie kłócicie się? Powiedz.
Na próbach nie.
<laughs> To znaczy nie, no relacje rodzinne, gdyby nie to, że ustaliliśmy pewne rzeczy na początku, na pewno byłoby to trudne. Chociaż no, Remek jest przyjacielem, to w zasadzie to też jak rodzina, tak? No, trochę drobniejszy, ale, ale rodzina. No.
Dobrze, dzisiaj, dzisiaj dwudziestolecie, a powiedz mi, jesteście bardzo wesołymi ludźmi, natomiast słyszeliśmy was często w innych zupełnie repertuarach. Pieśni patriotyczne, religijne, jakieś płyty?
To znaczy wesołymi. No, człowiek, który się nie śmieje, to człowiek ponury, nie wesoły, tak? Ustalmy. Człowiek może być wesoły i poważny zarazem. No, jeżeli wykonujemy repertuar poważny, to przynajmniej w trakcie śpiewania jest poważny. No, komentarze czasami mi się wyrywają takie, że później ktoś jak zamawia, to dobrze, niech pan nic nie mówi, to broń Boże. Będzie prowadzący, wszystko wytłumaczył. Czasami się zdarza nie po linii gdzieś tam, no ale... Yy, czy płyta? No płyta będzie i to płyta będzie w dodatku yy, religijna. Tak, i to tak na luzie zupełnie mamy czas do końca marca, także to jest mnóstwo czasu.
Ale już próby się zaczęły.
Ale jeszcze, jeszcze nie, tylko powiem, że nic nie nagraliśmy, jeszcze nie. Mamy, mamy takie plany.
To tobie się tak wydaje. Już nagraliśmy dużo nawet. No właśnie.
Kolendy będziecie nagrywać?
Nie, już nagrywaliśmy. I to też nagranie płyty trwało jedną noc.
Nie wiem, czy wiecie, ale już miesiąc temu nie było wolnych miejsc na te spotkanie. Jeszcze nie ogłosiliśmy w mediach, a już nie można było przyjść tu.
Czekaj, no, mówiłem, że to nie będzie elegancko, ale to tak jedyne, co mi przychodzi do głowy, to... Nie no, fajnie, żeby to, to miłe.
Co oznacza, że z całą nadzieją powiem, mamy dużo przyjaciół, mimo naszej wesołości.
I fanów.
Znaczy ja nie wiem, czy, nie wiem, czy po prostu, znaczy jest taki cytat, nie wiedział bowiem, co czyni, tak? No, być może jutro już by było luźniej.
A
Ale dzisiaj, dzisiaj tak patrząc, to są naprawdę nasi przyjaciele, bardzo dobrzy znajomi w większości. Także.
czy wasi przyjaciele, dobrzy znajomi i sympatycy mogą liczyć na koncert, gdzie będzie więcej miejsca? No bo tutaj czterdzieści osób.
No ale no, ma swoje, każda sytuacja ma swoje dobre, złe strony. Wprawdzie nie ma tutaj tłumu, ale, ale jest fajny klimat.
Gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Jak można się nudzić, jak można marudzić, że świat jest smutny, że jest źle, nie rozumiem nie. Jak można faktycznie, na świecie jest ślicznie, niech ten, co gdera, przyjdzie tu, a ja powiem mu tak, ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Ach, jak przyjemnie, radosny płynie śpiew, że szumi, szumi woda i młoda szumi krew. I tak uroczo, tak ochoczo serce bije w takt, gdy jest pogoda, szumi woda, tak nam mało brak do szczęścia. Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Ach.
Chcesz z nią być, a w końcu trudno, ale czujesz, że bez niej już nie możesz żyć.
Za jeden dzień z tą twoją ukochaną oddałbyś tysiąc lat.
Za jedną noc zaś, gdyby ci kazano, dałbyś chętnie cały świat.
Bo to się zwykle tak zaczyna, sam nawet nie wiesz jak i gdzie. O całym świecie zapominasz i kochasz, bo tak serce chce.
Tak mi wstyd, strasznie wstyd, lecz coś mnie peszy w niej.
Byłem z nią prawie rok. Długo, bo można mniej.
To takie przykre sprawy są.
Bo prawda, cóż, kochałem ją.
Kręcę się, męczę się, sam nie wiem, czego chcę.
Kręcę się, męczę się.
A to się zwykle tak zaczyna, sam nawet nie wiesz jak i gdzie. Zaczyna nudzić się dziewczyna, a to jest znak, że jest już źle. Zamglone pokaż. Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten.
Że dziewczyna, gdy dorastać zaczyna, kiedy z pączka zamienia się w kwiat.
Kiedy śpi, gdy się ocknie, za czym tęskni najmocniej, czego chce, aby dał jej świat.
Odrobinę szczęścia w miłości, odrobinę serca czyjegoś, jedną małą chwilę radości przy boku kochanego, stanąć z nim na ślubnym kobiercu, nawet łzami zalać się, potem stanąć sercem przy sercu i usłyszeć kocham cię. Gdy pokochasz tak mocno jak ja, tak Żarliwie tak bierz, do ostatka, do szału, do dna, to zdradzaj mnie wtedy i grzesz.
Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech.
Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę i kłamstwo i grzech.
Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła.
Miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja.
Kochane baby, ach te baby, człowiek by je łyżkami jadł. Ten chłop, co lekką ręką łamie sztaby, względem baby jest tak jak dziecko całkiem słaby. Baby, ach te baby, czym by bez nich był ten świat? Co tu łgać, co tu kryć, spróbuj bez baby żyć. Gdy ci uda się taka sztuka, toś jest chwat, kochane baby. Ach te baby, człowiek by je łyżkami jadł. Ten chłop, co lekką ręką łamie sztaby, względem baby jest tak jak dziecko całkiem słaby. Baby, ach te baby, czym by bez nich był ten świat? Co tu łgać, co tu kryć, spróbuj bez baby żyć. Gdy ci uda się taka sztuka, toś jest chwat.
Wiem, co zrobię, zaśpiewam tobie piosenkę.
I już mam spokój, i już nie lękam się.
Bo nie zapomnisz mnie, gdy moją piosenkę spamiętasz. W melodii jest siła zaklęta i czar, i moc. A choć zapomnisz mnie, piosenkę usłyszysz też rzewną i tęsknić już będziesz na pewno. Co dzień Co noc piosenka zapachnie jak bzy, piosenka wyciśnie ci łzy.
Wspomnienia,
Wspomnienia silniejsze będą niż ty. Już nie zapomnisz mnie, piosenka ci nie da zapomnieć i tęsknić już będziesz ogromnie, co dzień, co noc.
Obłoków wiedza tajemna, obłoków fantasmagoria, obłoków cudze spojrzenia, obłoków pewność ulotna.
Wiedza tajemna, fantasmagoria, cudze spojrzenia, jak obłok, jak obłok, jak obłok, jak obłok. Jesteś mieszkańcem ziemi, a uczysz się od obłoków swojej niepewnej nadziei, ulotnej jak pory roku.
Obłoków wiedza tajemna, obłoków fantasmagoria, obłoków cudze spojrzenia, obłoków pewność ulotna.
Wiedza tajemna, fantasmagoria, cudze spojrzenia, jak obłok, jak obłok, jak obłok, jak obłok. Bo nie zapomnisz mnie, gdy moją piosenkę spamiętasz. W melodii jest siła zaklęta i czar, i moc. A choć zapomnisz mnie, piosenkę usłyszysz tę rzewną i tęsknić już będziesz na pewno. Co dzień, co noc. Piosenka zapachnie jak bzy, piosenka wyciśnie ci łzy.
Wspomnienia.
Wspomnienia silniejsze będą niż ty.
I śpiewamy.
Już nie zapomnisz mnie, piosenka ci nie da zapomnieć i tęsknić już będziesz ogromnie, co dzień, co noc.
Naprawdę się wzruszył.
Piosenka zapachnie jak bzy, piosenka wyciśnie ci łzy.
Wspomnienia,
Wspomnienia silniejsze będą niż ty. Już nie zapomnisz mnie, piosenka ci nie da zapomnieć i tęsknić już będziesz ogromnie. Co dzień, co noc, co dzień, co noc, co dzień.
Dziękujemy bardzo.